Witajcie drodzy widzowie, a dzisiaj pokażę wam kilka moich rysunków z Dragon Balla. Zapraszam do oglądania. Podziękować, drodzy widzowie, za wbicie pod ostatnim filmem aż ponad dwanaście łapek, po, łapek w górę. Jestem bardzo z tego dumny. Bardzo dziękuję. No i dziękuję oczywiście, drodzy widzowie, że wbiliście mi ponad sto dwadzieścia siedem subskrypcji. To mnie oczywiście motywuje, a w zamian wam pokażę wam rysunki z Dragon Balla. Mówiłem, to są oczywiście rysunki z Dragon Ball Super, i innych tam serii z Dragon Balla. Pewnie wiecie, pewnie będziecie wiedzieli, wiedzieli z jakich to oczywiście serii jest. Majin Buu. Też Majin Buu, trochę mi się pogniotły te rysunki, ale to nic. Chyba Vegeta. <laughs> Goku z tym zezem. Vegeta. Whis, oczywiście też moja ulubiona postać. Hit. Lord Berus, Beerus. Vegeta. Tutaj znowu Vegeta. Lord Beerus. Lord Beerus. Taki mój mały fanarcik. Zamasu. Czarny. Son Goku. Goku. Frieza, Tagoma. I tutaj ostatnie oczywiście rysuneczki Goku, Frieza. Hmm. Za oglądalność. Oczywiście mam nadzieję, że się Wam spodobały rysunki, bo to są niektóre stare, niektóre nowe rysunki, więc myślę, że się mogą Wam spodobać. I uwaga, jak będzie pod filmem ponad dziesięć łapek w górę, to To, to zabieram się za nowy film o rysunkach. Mam nadzieję, że się oczywiście Wam seria z, z rysunkami pewnie się podoba. Z tymi poprzednim, poprzednim filmikiem też pewnie wyszło dobrze. No i jeżeli jak jesteś oczywiście nowy, nie zapomnij, nie zapomnij, nie zapomnij dać subika, oczywiście łapka w górę dla zasięgu. No i zapraszamy na, zapraszam też do, na, moich, na moje inne materiały. Między innymi robię alternatywna przyszłość Europy, a niektóre A M V i pewnie będziecie wiedzieli, co ja tam na moim kanale robię. Pełno rzeczy. No dobra, to oczywiście do następnego odcinka. Chcę, żebyście, chcemy, żeby pod filmem pokazało się ponad dziesięć łapek w górę. O nic więcej nie proszę, chcę, żeby pod filmem pokazało się dziesięć łapek w górę. Tak, jeżeli się pokaże dziesięć łapek w górę, to, to z miłą chęcią biorę się za nowy film. No dziękuję za wyrozumiałość. Dziękuję. Cześć i czołem.